Na sam to jest? No, nie widać. Jest umyta. 1 euro. Są takie ładne. Zobaczcie, jaki ładny. Zobaczcie, coś cudownego. Patrzcie. Zobaczcie jak... Cześć, witajcie. Jesteście na kanale ZuMil. Jestem dzisiaj nad polskim morzem, nad Bałtykiem. Wejście numer 24, Rewal. No i za... O, tu jest moja córeczka. I idziemy. Żonę pokażę ci te. Tu jest moja żoneczka z drugą córeczką. Tam jest moja mama z wykrywaczem. I tragarza mamy. <laughs> Idziemy w stronę Trzęsacza. Tam idziemy na obiad. I tak będziemy se szli. Słuchajcie, parę minut, 5 minut na plaży. Pierwsze kapsle, chyba z 5 kapsli ma. I pierwsza 50 wpada. 2016 rocznik. Super. Słuchajcie, straszne pustki są na plaży. Patrzcie, 50 groszy znalazłem, a teraz 2 grosze zajechane, że nic na nim nie widać. I jeden grosik. A jeden grosik jest z 2004 roku. Pozdrawiamy wszystkich 18-latków. Moja mama tam chodzi. Jak na razie wygrywa, bo ma 2 złote. Dwa razy po złotówce. Ja mam 3 monety, ale tylko 52 grosze.
Mama, tata mi
Tak. <laughs> Tam moja mama, tu moja żonka z wykrywaczem, a ja z dzidziulką. Pokaż się tutaj, dzidziuleczek. <laughs> Z dzidziulką. I idziemy do Trzęsacza. Już jesteśmy prawie w Trzęsaczu. Nic praktycznie nie jest nazbierane. Ja 52 grosze, 53 grosze, a moja mama dwa razy po złotówce. Wychodzona piątka, ale to jest 5 groszy. O, znowu nie mam. Tu jest. 2016, ale straszny sygnał. Same śmieci. Tak, monetę wyrzuciłem. No, nie miałem co robić.
A tak będzie wyrzucone.
Żywiec, a tam jakie fajne zagraniczne piwa też.
Tak, są.
Jeszcze ani razu nie widziałam tak.
A monetki? Gdzie są monetki?
Nie ma monetek. Plaża czysta jest.
Ale gdzie są monetki?
Prawie same kapsle. Zaraz ci pokażę, co znalazłem.
Odejdź, Milenko.
O, szkło.
Milenko.
O, zawleczki, śrubki i piasek. <laughs> A monetek już tyle znalazłem, patrz. Czekaj, tu jeszcze chusteczka.
Wypadło ci coś.
No.
Nie wolno śmieci.
Nie, oczywiście, że nie wolno śmiecić. O, tyle.
Wtedy.
55, jedynka i to jest dwójka. Tak zajechana dwójka.
Ja pierdzielę.
<laughs> Jest dogrywka, jestem z powrotem w Rewalu. No idziemy z mamą poszukać na plaży. Mama na razie wygrywa, ma 2 złote. Ja mam 53 grosze. No i idziemy zobaczyć, co dalej ludzie pogubili. Będziemy tylko chodzić tutaj w Rewalu, bo wcześniej szliśmy z Rewala do Trzęsacza, a teraz będziemy tu chodzić. A teraz będziemy tutaj chodzić w Rewalu. Słuchajcie, mam kolejną monetkę, pięciogroszówkę. Trochę tutaj poleżała, cała czarna, z roku 2019. No i jednak tutaj, gdzie są ludzie, są i pieniądze. Mam 50 groszy. Teraz znalazłem 50 groszy, a przed chwilą jeszcze znalazłem 20 groszy, ale nie umiem je znaleźć, gdzieś do kieszeni wsadziłem. A, jest. To jest 20 groszówka. Słuchajcie, są straszne pustki, ja dopiero teraz grosika wyciągnąłem. 20 groszy. Są pustki naprawdę. Nie wiem, czy ludzie tutaj chodzą z wykrywaczami, czy po prostu nie gubią drobnych. Ale zobaczcie, jakie jest. Zobaczcie, jakie piękne niebo. Ludzie się bawią, opalają. Wiatrzycho jest niemiłosierne, ale dają radę. O, tutaj są moje dwie dziewczyny. Chlapią się w wodzie. Woda cieplusieńka, ale niestety czerwona flaga. Nie wolno się kąpać, bo zbyt duża fala. No ale cóż, wakacje to wakacje. Ale teraz strzał, dwójeczka. Super. I obok tej dwójeczki, dosłownie kilka kroków dalej, pięćdziesiąteczka. Przyszła córeczka, pomaga mi. No i znaleźliśmy pierścionek taki dziecięcy. Proszę, to dla ciebie.
Dziękuję.
Tylko nie zgub go, żebym nie musiał szukać. <laughs> A teraz po chwili ja znalazłem 3 czerwone kapsle i złotówkę, a moja córeczka różowy kapsel. O, tu jest złotóweczka.
Spadła ci złotówka.
No, z 95 roku i 4 kapsle wpadają. No i słuchajcie, jest podsumowanie. Piękna muzyka jazzowa w tle. A u mnie tak, kapsle. Dogrywka, masa kapsli.
Druga garść. Kapsle i zawleczki. O, a wpadło tyle. 2, 3, 4, 5 złotych. 5,50. Coś koło tego. 5,52 dokładnie. O. No to super. I jeszcze ten pierścioneczek, który Milena zgarnęła. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę. No i to by było na tyle. Do następnego.